Kobiety i A D H D. Otwarte karty. Jak może wielu z Was wiadomo, jedną z cech charakterystycznych dla osób z A D H D może być czasem długa lista otwartych kart w przeglądarce. Czekają one na naszą uwagę, na to, aż będziemy mieć odpowiedni humor albo siłę, żeby do nich zajrzeć. Dzisiaj chciałabym Was zaprosić do wspólnego zajrzenia do mojej przeglądarki i zagrania w otwarte karty. Zapraszam do słuchania. No i dzień dobry wszystkim. Jedziemy w otwarte karty. Obowiązkowo telefon na czterech procentach, podłączony sekundę temu, teraz już jest sześć procent. Wow, dobra, już dobiliśmy do sześciu procent, ekstra. No, otwarte karty zaczynamy od najstarszej, no bo czemu nie, czyli paleocen kompletnie moich kart. Okej, pierwsza karta. Hunt, Gather, Parent, czyli książka o tym, w jaki sposób można wychowywać dzieci, korzystając z mądrości ludzi, którzy żyją w wspólnotach łowiecko-zbieraczych. No, czyli takie bardzo pierwotne podejście do nauczania w ogóle życia we wspólnocie. Obstawiam, że ta karta jest już otwarta od jakichś, nomen omen, może dziewięciu miesięcy. Jeszcze nie urodziłam tego zakupu, a książka kosztuje, proszę Państwa, sześćdziesiąt złotych. Więc nie w kij dmuchał. Myślę, że jej nie kupuję, bo wiem, że jak ją kupię, to trochę się dowiem, trochę się nauczę, ale trochę się też przytłoczę. Więc to jest takie ambicjonalne, to jest takie, jestem dobrym rodzicem i się chcę edukować w tym, jak być dobrym rodzicem, ale, ale nie aż, nie przesadnie, nie przesadnie, czyli jest zdrowy balans między byciem turboleniwym rodzicem i turbo zaangażowanym. A, no i druga karta, przechodzimy do drugiej karty. Kart wszystkich jest dwadzieścia dziewięć. To jest strona z kursami rodzicielskimi, czyli kontynuujemy jakby paleocen moich kart. Najgłębsza warstwa geologiczna moich kart jest związana z rodzicielstwem. Czyli to takie, no tak, to takie głęboko w podświadomości. Te karty można porównać z tymi warstwami podświadomości. Ale o, następna już jest związana z... To jest karta, gdzie wyszukuję, gdzie jest najtańszy depilator laserowy. Jest dla mnie kompletnym zaskoczeniem, że rzeczy typu depilator laserowy można kupić sobie samemu, a następnie w domu tego używać. Jednak mam ciągle takie podejście trochę jak ze Star Warsów, że laser to jest takie piu, piu i to jest do zabijania.
Do zabijania obcych. Przecież moje włosy nie są obce, są częścią mnie. <laughs> No i taki depilator, proszę was, może kosztować albo tysiąc złotych, <laughs> albo dwa tysiące złotych. Nie mam pojęcia, czym się różni. Rzecz, która się nazywa tak samo, a kosztuje dwa razy więcej. Chyba ma jakieś dodateczki przewspaniałe. O, a tutaj mam zestaszowana karta numer cztery. To będzie zestaszowany post, który bardzo chciałam przeczytać z Facebooka. SciBabe, czyli dziewczyna, która zajmuje się nauką i w bardzo śmieszny sposób to opisuje. To jest karta o tym, że ludzie są w paski i tego nie wiemy, ponieważ tego nie widzimy. Musimy użyć specjalnego światła, żeby się zorientować, że ludzie są w paski. Wyszukajcie to sobie, bardzo ciekawe. Ja, jak widać, odłożyłam sobie tą kartę, ale chyba już mogę ją wyrzucić. Z paleocenu przechodzimy do miocenu. O, i tutaj wchodzę już w kartę numer pięć i to jest karta dotycząca demand avoidance, czyli unikanie wymagań i dlaczego unikanie wymagań jest cechą, ale pociągnięta do przesady może stać się wręcz osobowością albo wręcz y, objawem zaburzenia y, bądź neurotypu, zależy jak tutaj jesteście, po której stronie barykady jesteście. No i tutaj na przykład unikanie wymagań jest bardzo charakterystyczne dla A D H D, ale też dla autystyków i nawet niektórzy posuwają się do tego, żeby powiedzieć wręcz, żeby, że P D A, czyli Pathological Demand Avoidance, to będzie wręcz osobne, osobne zaburzenie. No tak, ja bardzo nie lubię, jak coś się ode mnie wymaga. I myślę, że to miało momenty takie, że to było przesadne. Ale ponownie to wywalam tą warstwę. Już nie muszę więcej na ten temat wiedzieć, bo w międzyczasie posłuchałam jakichś podcastów na ten temat, więc wywalam tą kartę. Słuchajcie, jesteśmy już dwadzieścia siedem kart z dwudziestu dziewięciu. Bardzo Wam dziękuję. Bardzo mi to pomaga oczyścić moje karty. O, a tutaj jest karta numer sześć, która jest Trauma Geek, czyli trochę, nie wiem jak to przetłumaczyć. To jest taki ktoś, kto się bardzo interesuje traumą jako swoim hobby. Ciekawe hobby, prawda? Ale ja to bardzo rozumiem, to jest bardzo ciekawe. I tutaj jest artykuł z dwunastego maja, a czyli jestem w stanie, nie, nie jestem w stanie zobaczyć, jak dawno temu włączałam tą kartę, ponieważ to nie jest dwunastego maja z tego roku. <laughs> Ale tą kartę myślę, że, myślę, że już kiszę od dwóch miesięcy. I to jest artykuł, gdzie rozróżniamy cechy autystyczne versus cechy traumy autystycznej. I tutaj jest wypisane, jakie są różnice, tak żeby móc rozpoznać, co jest realnie autyzmem, a co jest wynikiem braku akceptacji autystyków. Ale nie będę wam tego teraz czytać, sami sobie wyszukajcie. Ja zresztą sama tego też nie przeczytałam, więc nie będziemy tego na żywo teraz czytać. <laughs> Na żywo. No ale dobra, to to zostawię, to to zostawię. A właściwie swoją drogą, może ja wywalę też te karty z tego paleocenu. Dobra, to będzie wielki ruch, jeżeli wywalę tą pierwszą kartę z paleocenu, tą o książce. Hunt Gather Parent. Ale ja już ją znam na pamięć, w sensie wiem, co ona... Czytałam jej recenzję, więc już wiem wystarczająco dużo. Dobra, wywalam tą kartę. Boże, to straszne.
Depilator laserowy za tysiąc złotych. Dobra, tą kartę też wywalam. Okej. O, a tutaj mam karta numer siedem. Uff. Pędzimy jak burza, słuchajcie. Karta numer siedem. To jest wpis gościa, który nazywa się Gary Sharp. Nie mam pojęcia, czy go lubię, czy nie, ani co sądzę o tym, co on wkłada ludziom do głowy, ale tutaj jest wpis dotyczący dopaminy i adrenaliny i jest bardzo dużo cytatów, w związku z czym jest wielka, wielka szansa, że ja absolutnie nigdy tego nie przeczytam. A to jest wpis z... A, sprzed dwóch lat. Dobra, w ramach oczyszczania po prostu to wywalę. To straszliwe, co się teraz dzieje. Ale okej, dobra, no z siedmiu kart została mi jedna. Bardzo powalający proces. O, karta numer osiem. Uwaga, astrobiologowie sugerują, że Ziemia, czyli w sensie planeta Ziemia, może być istotą inteligentną. I odłożyłam sobie tą kartę, żeby poczytać o tym i nie mam pojęcia, kiedy o tym przeczytam, bo nadal mnie to interesuje, ale nadal nie mam melodii na to, żeby to przeczytać. Nie, nie przeczytam tego teraz i zamiast tego przejdę do karty numer dziewięć. Dobrze, uwaga, tutaj jest informacja edukacja i nauka, informacja o stypendiach, Ministerstwo Edukacji i Nauki. Informacja na temat stypendiów Ministra Edukacji i Nauki za znaczące osiągnięcia dla studentów. Tak, bo zaczęłam stwierdzać, że pewnie będę miała wyjątkowe <laughs> osiągnięcia w mojej nauce. Więc dobrze zobaczyć, co trzeba zrobić, żeby dobić do, do poziomu stypendialnego. Nie chciałabym nikogo tutaj zaskakiwać, ale jest, daj Boże, pierwszego czerwca i jakby nie za dużo się w tej kwestii <laughs> wydarzyło. Oprócz tego, że mam mocną decyzję, że w następnym semestrze bardzo mocno się tym zajmę. Nie, ale myślę, że to jest nawet dosyć realistyczne, ten pierwszy rok na studiach. To jest ciężkówka jednak. I wolę się zorientować, niż sobie dokładać piętnastą rzecz. O, a teraz mam kartę numer dziesięć bodajże. I ta karta to jest o Judy Singer. I Judy Singer jest uznawana za pionierkę neuroróżnorodności. Bodajże wyszukałam ją, ponieważ ona chyba jako pierwsza użyła pojęcia neurodiversity, czyli neuroróżnorodność w dziewięćdziesiątym szóstym. Ale za chwilkę zresztą zobaczycie, że mam też kartę. Następna karta dotyczy już innej osoby, która bodajże jest pionierką i to jest Kassiane Asasumasu. Tylko że wydaje mi się, że jedna z nich jest od neurodiversity, a druga jest od neurodivergence. I teraz niech mi ktoś powie, jaka jest różnica po polsku między divergence i diversity. A, to, a wiecie co, to dobra, to otworzymy kartę nową w końcu, co nam szkodzi, i sprawdzimy, jaka jest różnica między divergence i diversity. Bo wiem, jaka jest różnica między neuronietypowość a neuroróżnorodność, ale zaraz tutaj będzie tak. Podstawowym znaczeniem divergence jest to, że jakaś opinia, jakieś idee, jakieś rzeczy oddalają się od siebie. Divergence, czyli trochę oddalanie, ok. A diversity oznacza, że po prostu dużo rzeczy jest niepodobnych do siebie. Jak się tłumaczy divergence w takim razie? Na polski? Jeżeli nie rozbieżność. A, nie mamy po polsku słowa neurorozbieżność. Neurorozbieżność. To tak ładnie ląduje a propos spektrum, jeżeli no, tak się rozbiegają. O! Chyba wiem, czemu nie mamy słowa neurorozbieżność, bo za dużo ro. I byłoby trudno wy, wy, wymawiać. Ale no okej, dobra. I teraz jedziemy ciach. Dobra. Czyli mamy neurodivergent i neurodiverse. A, a teraz mamy bardzo fajną kartę, na którą bardzo mam nadzieję, że kiedyś będę chciała ją otworzyć. A ona jest. Ona dotyczy, słuchajcie, podziemnego miasta w Turcji. Zachęciła mnie do kliknięcia bardzo ładna grafika bardzo ładnego podziemnego miasta w Turcji, która ma raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem pięter w dół. I próbuję się zorientować, czy ta, to, <laughs> to zdjęcie to była ściema i tylko tak sobie wyobrażamy, że jest te siedem pięter w dół, ale tak naprawdę odkryliśmy tylko pół piętra w dół. Czy naprawdę realnie są, jest jakieś miasto, które było siedem pięter w dół, ludzie tam oddychali, żyli, mieszkali i coś robili. Jest, bardzo się cieszę już na moment, kiedy będę miała melodię, żeby to przeczytać. <laughs> I to przeczytam, ale to nie jest dziś. No, a to miasto się nazywa Derinkuyu. O. Następna karta, nie mam już pojęcia, która, czy to dwunasta, czy jedenasta. I to jest strona Family Voices. I to jest strona dotycząca rodzin wielorasowych. I teraz wielkie pytanie, czy to jest strona dotycząca rodzin wielorasowych w Polsce, czy poza Polską? Nie mam pojęcia. I również nie mam pojęcia, kiedy poczytam o tym więcej, ale mam odłożone, bo w sumie czemu nie? O, a teraz zaczyna się, no nie, paleocen był, miocen był, nie wiem, kenozoik. <laughs> Zaczyna się po prostu strumień znudzonej pandy, czyli strumień, jakiś list czterdziestu najbardziej zawstydzających tweetów napisanych przez polityków albo najciekawszych lifehacków ludzi, którzy są leniwi. W nawiasie to my. <laughs> Czyli mamy tutaj teraz Bored Panda, czyli ze znudzonej pandy. To mam listę czterdziestu najbardziej zawstydzających sytuacji, jakie ludzie mieli okazję przeżyć. I jak ja to będę czytać, to będę się trochę śmiać, a trochę będę przeżywać zawstydzenie, więc nie wiem, może ja wywalę tą listę, bo po prostu ten dyskomfort, który mnie czeka.
Będzie ciężki, ale, ale dobra, zostawimy jeszcze, zobaczymy, bo czasami te sytuacje są śmieszne. A czasami to jest tak, że jak czytam o zawstydzających sytuacjach, to przeżywam po prostu jakieś potworne katusze, tak jak ja bym przeżywała tą sytuację i moja empatia tutaj mi bardzo nie pomaga. A czasami to jest tak, że czytam to i się śmieję i się cieszę, że po prostu moje najgorsze sytuacje to jest nic w porównaniu z tym, co ja tutaj czytam. Więc nigdy nie wiadomo po prostu, na którą stronę ta moneta upadnie. A tutaj mam kartę, którą już od dawna mogę zamknąć, dlatego że ona była tą, w której mam zapisany podcast Ważny Młody Człowiek, podcast o prawach człowieka i tutaj to było praw, Polska Szkoła Prawo versus Rzeczywistość i to był research dotyczący wywiadu z Aliną Czyżewską. Więc mogę to, mogę to wywalić. Super, wspaniale. O, a teraz kolejna naukowa karta. Wy już pewnie liczycie, która to jest, ale nie. <laughs> Ja już nie liczę. Uwaga, świat, w sensie wszechświat być może ma piąty wymiar. Słuchajcie, czyli nie, już nie jesteśmy na trzecim, czwartym wymiarze, jesteśmy na piątym wymiarze. O co w tym chodzi? Nie wiem. I to jest takie, taka strona, która trochę upraszcza różne zdobycze nauki, konkretnie podejrzewam, że astrofizyki. I jakaś tutaj grupa Niemców i Hiszpanów odnalazła piąty wymiar. Ale jaki? Co to jest? Coś dotyczące dark matter. Boże. Swoją drogą ciekawa jestem, w jaki sposób współpracowali Niemcy i Hiszpanie i muszę wam powiedzieć, że w tym momencie jestem w projekcie, gdzie pro- współpracują Polacy, Niemcy i Katalończycy, część, część Katalończyków, część Hiszpanów, tam ten podział jest bardzo żywy. I jest ciekawie, powiem wam. Rozjazd między właśnie oczekiwaniami, e, trzymaniem się zasad jest bardzo ciekawy. Nie będę wchodzić w szczegóły, ale jest ciekawy, więc tym bardziej mnie ciekawi, w jaki sposób astrofizycy hiszpańscy i astrofizycy niemieccy działają. I zastanawiam się, czy jeżeli ktoś jest już takim turbonerdem, że patrzy w gwiazdy i tam szuka piątego wymiaru, czy to ma jeszcze znaczenie, z jakiej on jest narodowości, czy po prostu nerdy tego stopnia to już jest oddzielna narodowość, oni są wszyscy tacy sami. Zostawiamy tą kartę, bo jeszcze o tym poczytam. O, tak, tutaj kartę zakopaną pomiędzy moim <laughs> kenozoikiem i najświeższymi jakimiś ściółką leśną moich najnowszych kart, to jest po prostu mój Facebook. O, a następnie kolejna lista, <laughs> kolejna lista ze znudzonej pandy i tutaj jest już nie czterdzieści, nie trzydzieści, ale z jakiegoś powodu trzydzieści dwie opowieści o tym, jak bogaci ludzie nie rozumieją biednych ludzi i to jest wspaniałe. Wspaniałe. Uwielbiam o tym czytać, jak po prostu istnieją ludzie, którzy nie wiedzą, ile kosztuje jeden banan, albo nie zakładają nigdy dwa razy tej samej koszulki, w sensie albo na przykład rok w rok muszą wyrzucać albo oddawać całą swoją garderobę i mieć nową. Co mi to daje? Dlaczego ja czytam o tych ludziach? To jest trochę oburzające, a trochę, no ja wiem, co to jest, po prostu ci ludzie mają znacznie więcej władzy, komfortu i po prostu większe szanse na przeżycie w każdej, pod każdym względem większą szansę na przeżycie niż ja. I to jest trochę takie, że oni mają lepiej, ale ja się mogę z nich pośmiać.
Ponieważ nie wiedzieli, że nie każdy ma jacht. <laughs> O, a tutaj mam kolej, w kolejnej karcie mam napisane naiwne ilustracje sowieckie. O, bardzo się cieszę, jak będę miała czas na tą kartę. Tu są po prostu jakieś obrazki, które są takie swojsko, takie swojsko-słowiańskie. Następną kartą, może trzeba by było jednak wiedzieć, która to jest karta. To jest, to jest karta Paulina Matysiak, Partia Razem. I ona mówi, że Polska potrzebuje co najmniej trzech elektrowni jądrowych. To będzie bardzo ciekawe. Słuchajcie, to jest dwudziestego szóstego maja, czyli naprawdę z czterech dni temu. Jezus Maria. Karta, która nie ma miesiąca ani nawet trzech lat. Ciekawa jestem bardzo, kiedy ja poczytam o elektrowniach jądrowych i dlaczego. <laughs> O, a następne to jest, ciągle tego nie skasowałam. Mam polubioną dziewczynę od Plus Size, Ewę Zakrzewską, i ona zrobiła filmik o tym, jak się klei cycki taśmą, żeby móc mieć, nosić sukienki, czy tam wszystko jedno, coś z bardzo głębokim dekoltem, ale żeby ci się cycki nie trzęsły. I to jest, to mnie trochę zaciekawiło, ale obejrzałam chyba trzynaście sekund. Jestem też ciekawa w sumie, czy kiedykolwiek to zrobię. Może to jest wiedza przydatna, jak podkleić cycki, żeby nie skakały, ale żeby móc mieć właśnie głęboki dekolt. Pamiętam, że moja suknia ślubna miała... Suknia, du- duże słowo. Eee, wygląda, <laughs> jak to zwykle z bardzo drogimi rzeczami, była bardzo prosta i wyglądała prawie jak podomka i była z bardzo drogiego jakiegoś włoskiego materiału, nie jedwabiu, bo bez przesady, ale po prostu nie noszę właściwie rzeczy z głębokim dekoltem, więc po co mi ta wiedza? Ale to jest interesujące, jak to się robi. Ciekawe, czy kiedyś to zobaczę, ale pewnie będę musiała na długości, na, na prędkości jakiejś jeden dwadzieścia pięć albo półtora prędkości, bo nie wiem, czy przetrwam tyle, ile ten filmik trwa. Dobra, zostawiamy to. O, a tutaj jest rysowniczka, która mnie interesuje, Unka Odia. Może nawet ją teraz przejrzymy. Unka Odia jest rysowniczką komiksową, ale niestety, <laughs> jeżeli jej nie dodam jako koleżanki, to nie będę mogła zobaczyć jej, jej strony. A nie, to jest ona jako osoba, a tutaj jest ona jako strona. O, znalazłam. Fajnie. Czy ja już ją mam polubioną? O Boże, ja już mam ją polubioną. W ogóle bez sensu miałam ją w takim razie. Dobra, wywalamy tą kartę. Świetnie. A tutaj mam, e, następna karta to jest... <laughs> To jest karta dotycząca mm, przepraw ze sprzątaczkami. A tytuł jest, jak ona ma tu sprzątać, jak tu jest tak brudno, czyli trzydzieści przypałów z paniami do sprzątania. Ekstra. Bardzo jestem ciekawa, co tutaj będzie. Spodziewam się po prostu czegoś śmiesznego, więc chyba to polubiłam, bo <laughs> spodziewam się właśnie taki, takiego wglądu w mentalność osób, które, no wiecie, jakoś jeszcze, jeszcze się trochę wstydzą, że mają brudno. Znaczy mają na tyle brudno, że trzeba, że trzeba sprzątnąć. Oni tego nie sprzątną. Potrzebują pomocy, zgłosili się po tą pomoc, a następnie co się dzieje, kiedy zgłaszasz się po pomoc, ale jednak masz jakieś takie pozostałości w głowie, że coś tam należy zrobić, tak? Czyli na przykład, że nie należy zostawiać jakichś brudów do sprzątania pani od sprzątania, bo tego nie wypada. To jest takie, wiecie, po drugiej stronie bramy, kiedy już stwierdziłaś, że masz problem i zgłosiłaś się po pomoc, to co dalej? To nie jest meta, wbrew pozorom. <laughs> To nie jest meta. To jest czasami początek. Dobra, karta następna to jest informacja o tym, że wielka pływająca wyspa śmieci na Pacyfiku ma już własny ekosystem. Nie mam pojęcia, kiedy to, o tym poczytam. To jest troszeczkę smutne, więc jest szansa, że nigdy o tym nie poczytam, ale nie jestem gotowa jeszcze wyrzucić tej karty. To jest karta numer... Numer nie mam pojęcia, wy mi powiecie. O, a tutaj mam zachowaną kartę o tym, jak przejść grę, w którą gram teraz z moim synem. W tej grze jest strasznie dużo gadania niestety, ale jest nawet dosyć śmieszna. Tylko że jest śmieszna bardziej dla mnie niż dla niego. On ma pięć lat, ja mam trzydzieści pięć, no to takie... No, gramy se razem na Steamie w grę, która się nazywa Inner World. Fajna jest. Bardzo ironiczna. Ale nie, nudzi mnie, jak muszę z nim siedzieć i mu tłumaczyć z angielskiego, bo po prostu po pięciu rozmowach z pięcioma jakimiś postaciami, które bardzo cenne rzeczy mówią, już mi się odechciewa, więc... <laughs> Ale zachowałam sobie. O, a tutaj mam znowu z Facebooka zachowaną kartę i tutaj jest... A, tutaj mam zachowaną, zachowany wątek, jak zrobić, jak wygrać w grze, w którą gram. Słuchajcie, gra, w którą ja gram, to ja nazywam to ubieranie dziewczynek albo ubieranie laleczek. To jest po prostu taka gra niby modowa, że są różne historie i do tej historii masz stworzyć stylizację. I te historie naj, najczęściej to jest właśnie tak, dziewczyna z dużego miasta wylądowała na wsi, jest szczęśliwa. Dziewczyna z małego miasta wylądowała w dużym mieście, jest szczęśliwa. Dziewczyna idzie na randkę i dziewczyna wychodzi z randki. Dziewczyna bierze ślub, dziewczyna nie bierze ślubu, dziewczyna y, idzie do pracy i dobrze sobie w niej radzi, albo dziewczyna odpoczywa w domu i też sobie dobrze z tym radzi. No i takie, takie w kółko, nie? Albo o, albo królowa elfów ucieka, albo królowa elfów zwycięży, albo jakieś futurystyczne dziewczęta skaczą po maszynach i stwórz stylizację do tego. Bardzo lubię tą grę. Gram w nią i nie przesadzam w tym momencie, który jest rok dwa tysiące dwudziesty drugi.
Gram w nią od trzech lat. I to jest, ma bardzo dobry system, który bardzo mnie zachęca, żeby codziennie tam wchodzić. Także ta karta, którą mam tutaj zachowaną, to jest taka karta, która pokazuje, jakie są trendy. Czasami jest tak, że ja stylizuję ciuszki tak, jak mi się podoba i jakbym chciała, albo żeby było śmiesznie, a czasami jest tak, że chcę wygrać tą nagrodę, więc stylizuję pod trendy, więc zachowam. Ta karta jest bardzo przydatna, żeby ją zachować. O! I do, docieramy do przedostatniej karty i tutaj mam zachowanego YouTube'a z bardzo fajnej strony, znaczy takiego konta na YouTubie, kanału już się mówi na YouTubie, The Take, i to jest po prostu analiza filmów i seriali. Ja czasami nie oglądam filmów, nie oglądam seriali, ale wiem, że one są popularne i jest dużo memów na ten temat, w związku z czym na przykład wchodzę sobie na The Take i nagle rozumiem, o co chodzi, bo oni tam analizują, o co chodzi w tej grze. Albo w tej, w, w tym serialu, albo w tym filmie. Jest jakaś analiza, taka meta-analiza. I tutaj mam na przykład analiza y, przedstawienia par z dużą różnicą wieku w serialach. Oczywiście chodzi o amerykańskie seriale. Dlaczego mam tą kartę zachowaną? Dobra, wywalę ją, nie muszę o tym pamiętać. O! I teraz uwaga, jesteśmy na przedostatniej chyba karcie, albo ostatniej. To jest y, moja najświeższa zajawka, czyli kuchnia tajska. I tutaj jest przepis na pad thai. I słuchajcie, możliwe, że ja za chwilę pójdę robić pad thaia, bo kupiłam wszystko do pad thaia. Kosztowało mnie to bardzo dużo, ale mam nadzieję, że się zwróci. Co będzie jak nie? Nie wiem. Powstrzymałam się. Okej, przy, przy, przed jedną rzeczą się powstrzymałam. Nie kupiłam krewetek. Stwierdziłam, że zrobię z tofu, a nie z krewetkami. Więc tutaj sobie mogę pogratulować, że nie poszłam po prostu kompletnie punkt po punkcie to, co mi oni mówią, tylko tak trochę rozsądku włączyłam. A trochę też wiem, że mam w domu niektórych rzeczy, więc nie ma sensu. Ale długo chodziłam za pastą tamaryndową i jej nie znalazłam. Znalazłam tylko taką, taki kombinat, taką mieszankę przypraw, która jest do, do tajskiego jedzenia. Zobaczymy, czy to zadziała. I ostatnia karta. To jest karta, w której ja wyszukuję książkę, którą przetrzymałam w bibliotece. Czy to najbardziej A D H D-owa rzecz, którą <laughs> mogłam powiedzieć przez cały ten czas? To jest książka pod tytułem Dziwny przypadek zamku na niebie. Ja nie pamiętałam, że ona się tak nazywa, bo to jest książka, którą ja też oglądam z moim synem i to są takie książka z bardzo dokładnymi labiryntami i my szukamy w tych labiryntach różnych ukrytych skarbów i no też przejścia takiego. Jak przejść od punktu A do punktu B. I jest bardzo fajna, bardzo przyjemna, bardzo nam się fajnie ją czyta, ale jest faktycznie bardzo wysiłkowa, więc jak ja ją czytam przed pójściem spać, to szczerze mówiąc od razu chce mi się pójść spać. Więc no, jak czytamy Dziwny przypadek zamku na niebie, to nie ma opcji, że będzie druga książeczka czytana. Czytamy tylko to i nara. I to jest ostatnia.
Karta. Musiałam ją wyszukać, bo poszłam do biblioteki oddać książki. Oddałam ich bardzo dużo i niestety okazało się, że też dużo mam ich ciągle zostawionych. Pani była bardzo miła, poprzedłużała mi je, żeby nie było problemów, żebym nie dostawała pospieszających e-maili, ale jak powiedziała, że mam dziwny przypadek zamku na niebie, to nie wiedziałam, o co chodzi, bo po prostu ja zapamiętałam tą książkę jako labirynty. Słuchajcie, mam gdzieś, mam gdzieś skitrane w moim domu cztery książki Agaty Christie. Ja nie wiem, gdzie one są. Nie mam pojęcia i jestem bardzo ciekawa, czy ktokolwiek wie, kto był tutaj w moim domu, gdzie te książki są. I mam dwa komiksy prze, prze, przetrzymane. Dogmana. Mój syn miał czytać Dogmana, przeczytał. On za jednym posiedzeniem czyta, no nie czyta, ponieważ nie umie czytać, więc go po prostu przegląda, ale w tym Dogmanie nie ma dużo literek, więc nie wydaje mi się, żeby dużo tracił, więc namierzyłam jednego Dogmana, ani jednej Agaty Christie. Mam jeszcze Psie Sucharki, czyli taką książkę o tym, jak się dobrze zajmować psem. I nie wiem, gdzie ona jest. Będę musiała zadzwonić do ludzi, którzy byli w moim domu i którzy być może wiedzą, gdzie to jest. Także życzcie, życzcie mi powodzenia, bo bardzo nie lubię przetrzymywać książek. A mam, mam książkę z mojego poprzedniej biblioteki przetrzymaną, której nie mam jak zwrócić, ponieważ dzieci mi ją po prostu podarły. <sighs> Dzieci ją podarły, no, a ja nie jestem jej w stanie nigdzie znaleźć. Co, jej, co ją szukam, to jej po prostu nie ma. Nie ma jej. Nie ma tej książki i ja nie wiem, co ja z tym zrobię. Dobra, słuchajcie, to były pier- pierwsze otwarte karty w moim życiu. Sama nie wiem, czy to było ciekawe, czy nie. Ciekawe, jakie wy macie otwarte karty. <laughs> No, to do usłyszenia.
Jeśli tego słuchasz, to znaczy, że wciąż tu jesteś i zagrałam przed tobą wszystkie moje otwarte karty. Dziękuję za uwagę. Daj znać, co sądzisz o takim formacie odcinka. Czy chcesz, żeby jakaś gościni zagrała w otwarte karty? A może ty chcesz się podzielić swoimi otwartymi kartami? Daj znać w komentarzu lub wiadomości na Facebooku podcastu Kobiety i A D H D lub na e-mail kobiety i A D H D małpa gmail kropka com. Do usłyszenia w następnym odcinku.